Witam Was wszystkich, Angel666, Tester Gier, a dziś, jak widzicie, wreszcie nie ma zombie, nie ma trailouta dla tych, co nie lubią, a co jest dalej, to zaraz zobaczycie. Słuchajcie, oto rozgrywka w grze Conflict Craft, czyli jak widzicie, jest to taka strategia czasu rzeczywistego nastawiona zdecydowanie na akcję. Ja Wam w tym momencie prezentuję jeden z pierwszych poziomów, zaprezentuję Wam klasycznie, jak to w moich recenzjach robię, kilka różnych scenariuszy, omówię trochę jednostek, trochę samej rozgrywki, ale myślę, że już powoli pora do tego, żeby zniszczyć przeciwnika i pokazać Wam, co czeka nas w całej grze. Myślę, że to jest dobry moment, żeby Wam powiedzieć, że 55 poziomów aż czeka na Was. I mamy zwycięstwo. Jak wygracie, słuchajcie, możecie sobie zobaczyć taki piękny wykres. Niebieski kolor to jesteśmy my, bo to widzieliście tutaj po naszych jednostkach. Czerwony to wróg i widać, kto jak miał przewagę. Także myślę, że jest to spoczko opcja. Widzimy się w następnym etapie. A etapy w grze Conflict Craft, tak jak wspominałem, różnią się scenerią, natomiast w każdej chodzi o to samo. Mapy są coraz większe, coraz trudniejsze, no ale żeby też dla nas było, że tak powiem, łatwiej, to możemy stosować różne sobie tutaj ułatwienia. Ja przed chwilą, jak widzieliście, właśnie zrobiłem nalot, bo poza wezwaniem wsparcia, które właśnie teraz sobie wezwałem, nalotem, który już widzieliście, jest jeszcze jeden fajny bonus, ale to wam pokażę dopiero za chwilę. A teraz co wam powiem? Słuchajcie, no mnie było osobiście w to naprawdę ciężko uwierzyć, ale gra Conflict Craft kosztuje, uwaga, jedyne 4 ziko i 49 groszy, czyli totalnie śmieszne pieniądze. Mało tego, ja przechodząc te 55 poziomów, które producenci przygotowali, spędziłem, słuchajcie, w gierce 4 godziny, żeby ją sobie no nie tyle wymaksować, bo osiągnięć jest aż 36, także całkiem też fajna sprawa z liczbą osiągnięć, bo jest co pozdobywać. Ja, jak doskonale wiecie, no lubię bardzo to robić. Zróbmy tak, ułatwmy sobie wejście.
I ruszajmy. To są wieżyczki, ale wieżyczki wyłącznie na jednostki lądowe, a ja w tym momencie już go pokonałem i widzimy się w kolejnym etapie. Oczywiście możemy sobie zobaczyć, jak tutaj kto zyskiwał. Generalnie gra polega na tym, żeby zająć odpowiednio strategiczne punkty, zdobyć oczywiście przewagę i zniszczyć przeciwnika, czyli wygrać. No i mamy, słuchajcie, trzecią scenerię, która jest dostępna w tej grze i jest to już zarazem też etap, gdzie jak widzicie mamy już dwóch przeciwników, czyli sytuacja nam się, że tak powiem, zaczyna nieco komplikować. Jest też trudniej o zdobycie niektórych punktów, bo te neutralne punkty, które są do zdobycia, no, wymagają od nas zdecydowanie więcej tutaj jednostek, ale wszystko jest, słuchajcie, do zrobienia, także spokojnie damy radę. Jak widzicie, walczy się zarówno na lądzie i w powietrzu, natomiast w powietrzu generalnie można mieć dwa rodzaje jednostek. Te myśliwce to są tylko i wyłącznie atakujące, takim laserem plujące. My też mamy do nich dostęp, a ja w tym momencie sobie tutaj zaatakuję przeciwnika i spróbujmy zdobyć już przewagę na mapie i zmierzać do tego, żeby zniszczyć naszego przeciwnika. I proszę bardzo, nalot do czego jest skuteczny? Do właśnie osłabienia obrony, bo przez te cztery wieżyczki byłoby nam przekichane w skrócie przejechać, a tak, no to bez problemu sobie z tym radzimy. Ja już teraz mogę tutaj wezwać sobie, o proszę bardzo, jednostki moje i idziemy wygrywać, pokonywać przeciwnika. Nie ma na co czekać, słuchajcie. Nalocik niech leci, a my już go tutaj idziemy rozwalić, żeby mógł wam pokazać następny fajny etap. No i proszę bardzo, nie ma szans. Miazga, starcie na proch. Ale nie myślcie, że jest tak łatwo w tej grze. W tej grze zdobywa się też tak zwane perki, czyli rozwija swoje zdolności, co wam pokażę za chwilę. Ja już mam naturalnie je wymaksowane, dlatego idzie mi stosunkowo naprawdę łatwo, ale zaraz wam pokażę, że nie zawsze jest tak łatwo. Są też, słuchajcie, tak wielkie mapy na przykład jak ta, gdzie nie dość, że mamy już trzech przeciwników, to jak widzicie punktów do przejęcia, oj, jest naprawdę sporo, uwierzcie mi. I jest to o tyle też fajny etap, że tutaj po raz pierwszy pojawia nam się no, możliwość użycia takiej oto rakietki. Co jest fajnego w tej rakietce? No chyba się domyślacie, że jest to broń tak zwanej masowej zagłady. Ja w tym momencie tutaj umacniam swoją obronę. Poczekam, aż mi się zbierze 50 jednostek, to jest maksymalnie ile może być przygotowane w tych punktach bazy, w których się produkują jednostki. Tu i tu akurat miałem po 50. Troszeczkę ich wyślijmy i tu zaatakujemy sobie od tyłu tego przeciwnika, żeby go osłabić. On już nie będzie w tym momencie produkował jednostek, więc właściwie pozostaje go tylko i wyłącznie już dobić na luzaka. No tu co prawda mnie jeszcze niszczą właśnie wieżyczki i to był poniekąd mój błąd, że to zrobiłem, ale wystarczyło to, żeby jeszcze tutaj uderzyć i zaatakować. Gdzie tu byśmy dali jednostki? Dajmy sobie tutaj i zobaczmy, co się dzieje. Przeciwnik, co jest też fajne, walczy między sobą. Jak jest z inteligencją przeciwnika? Powiem tak, różnie. Różnie jest dlatego, że czasami no, nas atakuje szybciej, czasami nas atakuje wolniej. Jest to jakaś tam zawsze loteria. Natomiast no, da się go pokonać, tak? Da się przejść te poziomy. Zdarza się tak, tak mi się zdarzyło właśnie podczas przechodzenia tej gry, że nie udało mi się, słuchajcie, nie udało mi się dobrze jakby rozwinąć tych zdolności i skończyło się to tak, że no niestety musiałem powtórzyć sobie kilka etapów. Ale jest to, uważam, sama przyjemność w tej grze, nie jakiś przymus. Ja w strategię dużo nie gram, co zresztą widzicie po moim kanale, ale raz na jakiś czas w jakiegoś RTS-a raczej wolę z budowaniem bazy, natomiast no w tym przypadku mamy akurat inaczej. Ja tutaj chcę zdobyć ostateczną przewagę i zniszczyć przeciwnika już zaraz, ale do tego jeszcze użyjemy sobie tej broni masowej zagłady, bo chcę wam ją pokazać w użytkowaniu. Naprawdę jest kozacko. No to patrzcie na to, co się dzieje. Aha, i z góry ostrzegam. Te głowice również niszczą wasze jednostki, więc jeżeli puścicie jednostki, puścicie te głowice, to niestety stracicie jednostki. To jest broń obusieczna, ona zabija i przeciwnika, i niestety nas. Także, no jak widzicie, tu totalna moja dominacja, bardzo mnie to cieszy, ale można sobie to zawsze skrócić, po prostu klikając myszką. Etapy, jak widzicie, są bardzo zróżnicowane, bo mamy je na lądzie wśród trawy, mamy na pustyni, mamy etapy takie wodno-lądowe i są też etapy takie jak te, totalnie tylko i wyłącznie morskie. Co mnie zaskoczyło w tym etapie? No tu akurat tak jest skonstruowana inteligencja, bo przeciwnik nie widzi, jak słaby jestem w tym momencie. Ja nic nie byłem w stanie zrobić, dopóki posiłki tutaj mi się nie uzupełniły. Nie da się inaczej przejść tego poziomu i dopiero w tym momencie będę w stanie zyskać przewagę, znaczy przewagę, właściwie wyrównanie na mapie dopiero. Ale już tutaj proszę, zdobyta wieżyczka powoduje, że broni się i to jest też etap fajny, bo widzicie jednostki transportujące wojsko i te śmigłowce, o których wam mówiłem. No ja tutaj sobie już powolutku będę działał, wysyłał te jednostki, aby przejść. Ten etap nie jest trudny, ale chciałem wam go pokazać jako taką ciekawostkę właśnie. Zwłaszcza, oj, mogę stracić? No właśnie. Za szybko chciałem zaatakować, ale teraz to już jest tylko oczywista oczywistość, bo dobijemy gościa bez najmniejszego problemu. Właściwie to mogę go zniszczyć jakkolwiek już bym chciał. I to właśnie też się stało. No i wracamy na ląd. Jest to ostatni etap, który zdecydowałem się Wam pokazać. Etap jest na tyle ciekawy i urozmaicona jest ta plansza, że jak widzicie, nie ma tutaj bezpośredniego przejścia jednostkami lądowymi. Bazy nasza i przeciwnika są totalnie odgrodzone, więc no, nie jest to takie proste. Tutaj no już przeciwnik robi, że tak powiem, zmasowany dojazd i to, co jest typowe, zwłaszcza w dalszych etapach tej gry. Początek jest trudny, bo trzeba przetrwać. Trzeba przetrwać, umocnić się i po prostu zacząć atakować. Czasami fajną taktyką jest to, że po prostu czekamy na to, aby zdobyć tą przewagę. No niestety po prostu może to być taki lekko nudny moment, bo ja tutaj zrobię coś być może nieoczywistego dla każdego, mianowicie nie będę przejmował tego punktu w pierwszej kolejności, bo trzeba przeanalizować sobie mapę w tej grze. Atakują nas z tych trzech baz, więc pomimo, że my mamy tylko jedną bazę, ale mamy też wezwanie posiłków, nie mamy niestety nalotu, nie mamy tej rakiety, którą możemy zaatakować, ale proszę bardzo, zdobyliśmy, myślę, odpowiednio dużo wojska, żeby móc zrobić to. A jak zrobimy to, no to już będzie jednym słowem dobrze. Tu szybciutko, ciach. No i słuchajcie, mamy to. To już jest tylko formalność w tym momencie, żeby wygrać. No a teraz co nam zostało? No trzeba podbić ostatni punkt i mamy wszystko zrobione. O osiągnięciach wiecie, cena 4,49, to proszę was, co to jest 4,49? A jakby tego, słuchajcie, było mało, to w promocji ta gra bywa po złoty 79 lub złoty 25 nawet. Złoty 25 za 4 godziny gry, takiej fajnej i przyjemnej, takiej zręcznościowej strategii. No dla mnie w dechę. Tu właśnie w tej chwili widzicie wszystkie 55 etapów. Tak wiem, jest 56 etap dla tych spostrzegawczych. To jest etap mój zrobiony, dlatego że słuchajcie, gra oferuje edytor. Ale po kolei mamy możliwość tak, wyboru koloru jednostek, wyboru państwa, które chcemy reprezentować. Przy okazji za to jest też osiągnięcie. Jedno z tych 36. Mamy możliwość sobie podglądnięcia, jakie osiągnięcia mamy już zrobione, jakie nie, co, ile nam, że tak powiem, tutaj zostało. No ja na przykład muszę niestety popodkładać się i poprzegrywać trochę, bo dwa osiągnięcia na przykład z tym związane, nie udało mi się ich zdobyć, przechodząc całą grę. Ale co jeszcze jest fajne? No ten edytor, w którym możemy sobie odpalić i stworzyć mapę. Ja osobiście tworzeniem mapy nie jestem zbytnio zainteresowany, więc to sobie po prostu odpuszczam totalnie.
Natomiast gra jest bardzo przyjemna. Tym, którym się ona spodobała, podpowiem, że jest również druga część, której na pewno recenzję zrobię na moim kanale, a w tym momencie myślę, że jest to idealny moment na to, żeby skończyć, pożegnać się z wami, bo zdecydowanie myślę, że zachęciłem was do tej gry. Kto nie lubi pobawić się trochę czołgami, samolotami. Ja osobiście to lubię, no nie tylko strzela się z karabinów, czasami trzeba pozarządzać i trochę innej rozgrywki zakosztować. Także Angel666, Tester Gier, siema i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!